Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej. Trwa rosyjska inwazja na Ukrainę. Codziennie docierają do nas wstrząsające obrazy wojny. Ale to nie jedyne starcie, jakie rozgrywa się na naszych oczach. Sankcje to słowo, które odmieniane jest dziś przez wszystkie przypadki w państwach Zachodu, ale sytuacja skłania do użycia słów znacznie mocniejszych. W wyniku rosyjskiej agresji na Ukrainę Zachód wypowiedział Rosji wojnę handlową. Nie jest to jeszcze totalna wojna handlowa, ale szybko zmierza w tym kierunku. I właśnie o tym w tym odcinku Polityki Zagranicznej serdecznie zapraszam. To, co dziś dzieje się w światowej gospodarce w wyniku rosyjskiej agresji, jest bez precedensu w całej historii. Wojny gospodarcze to oczywiście nic nowego, ale skala powiązań handlowych, tempo zachodzących zmian i sfery, których dotyka konflikt, sprawiają, że wpływamy na nieznane dotąd wody. Izolacja rosyjskiej gospodarki postępuje niezwykle szybko. Przyglądanie się w szczegółach konkretnym sankcjom powoli przestaje mieć sens, gdyż na Federację Rosyjską nałożono już takich łącznie ponad 5,5 tysiąca, a część reakcji Zachodu nie wynika z przyjętych przepisów. Skala sankcji w połączeniu z olbrzymią presją społeczną czyni niemal wszelką współpracę z Moskwą toksyczną. I może właśnie tą toksycznością relacji gospodarczych z Rosją warto zająć się w pierwszej kolejności, bo sankcje często rozbierane są na czynniki pierwsze. Na pewno słyszeliście o zamrożeniu środków rosyjskiego banku centralnego czy odcięciu części banków rosyjskich od systemu SWIFT. Ale to, co niekoniecznie wynika wprost z sankcji, na przykład zawieszanie działalności wielkich globalnych koncernów z Rosji, co często pośrednio wynika z sankcji, ale równie często wynika z ogromnej presji społecznej, jest bagatelizowane, traktowane bardzo lekko. Jakby jedyną konsekwencją tych działań było to, że Rosjanie nie zjedzą już Big Maca czy nie kupią biurka w Ikei. To jest oczywiście jeden ze skutków, ale czy najważniejszy? Zawieszenie działalności McDonalda w Rosji oznacza czasowe zamknięcie 850 restauracji. Z komunikatu cytowanego przez The New York Times dowiadujemy się, że tylko ta jedna firma zatrudnia w Rosji 62 tysiące osób i współpracuje z setkami lokalnych dostawców. A teraz do McDonalda dodajcie takie firmy jak IKEA, H&M, General Motors, Apple, Zara, Airbnb, Lego, IBM, Coca-Cola, Starbucks, Heineken, KFC i wiele, wiele, wiele innych. To, co dobrze oddaje skalę tego zjawiska, to fakt, że w ciągu tygodnia artykuły wyliczające firmy, które wycofują się z Rosji, zostały zastąpione przez takie, które wyliczają te, które jeszcze tego nie zrobiły. Póki co mamy do czynienia z czasowym wstrzymaniem działalności, ale jeśli sytuacja nie ulegnie zmianie, to w grę wchodzi nie tylko brak możliwości wypicia kawki w Starbucksie, na szali są setki tysięcy miejsc pracy. Jasne, że na miejscu zamkniętych firm mogą powstawać nowe, ale tego nie da się zrobić w kilka dni. Tego nie da się zrobić nawet w kilka miesięcy czy lat, bo firmy wchodzące na rosyjski rynek działały według schematów biznesowych i bazowały na markach budowanych nieraz przez dekady.
Co więcej, Rosjanie zaczynają grozić nacjonalizacją firm, które zawieszają działalność w ich państwie. Tak Moskwa myśli o nacjonalizacji McDonalda. Brane pod uwagę ma być też nielegalne używanie znaków towarowych czy kradzież patentów. Ten ruch sprawiłby, że to, co dziś jest często czasowym wstrzymaniem działalności, zmieniłoby się w trwały odpływ zagranicznego kapitału. Nikt o zdrowych zmysłach nie zainwestowałby w Rosji przez długie lata. Ale to nadal nie wszystko. W XXI wieku właściwie każde przedsiębiorstwo, w tym każde rosyjskie przedsiębiorstwo, na jakimś etapie korzysta przecież z oprogramowania, z usług, z części czy z produktów, które pochodzą z zagranicy. Problemy z funkcjonowaniem będą miały, a właściwie już mają, również rosyjskie przedsiębiorstwa. Posłużę się tu przykładem podanym przez Kamila Galiwa z The Wilson Center. To rosyjska maszyna służąca do wydobycia węgla i potasu. Firma, która ją produkuje, jest monopolistą na rynku, a jej produkt jest efektem rosyjskiej myśli technicznej. Rosyjska maszyna, rosyjska firma działająca na rosyjskim rynku, rosyjskie patenty. Mogłoby się więc wydawać, że sankcje jej nie dotyczą, z tym, że maszyny wykorzystywane do stworzenia tego produktu są już dziełem niemieckiego oddziału japońskiej firmy. To tylko drobny przykład dla zobrazowania, jak skomplikowane są dziś powiązania gospodarcze i jak wiele efektów toczącej się wojny handlowej może być trudnych do przewidzenia. Łada, niegdyś kanciasta duma sowieckiego przemysłu motoryzacyjnego, dziś należy do Renault i właśnie wstrzymano jej produkcję. W The Wall Street Journal przeczytamy, że ten rosyjski samochód składa się w ponad 20% z części z zagranicy, a zdaniem cytowanego byłego członka Rady Nadzorczej firmy, bez wsparcia Renault ponowne uruchomienie produkcji będzie trwało miesiące, a może nawet lata. I takich pozornie drobnych przykładów można by podawać naprawdę mnóstwo. A teraz wyobraźcie sobie, dla jak wielu rosyjskich firm problematyczne będzie to, że sprzedaż, jak i świadczenie usług w tym państwie zawiesił Microsoft. Wycofanie się zachodnich firm z Rosji będzie miało kolosalne znaczenie dla rosyjskiej gospodarki, a to i tak często tylko efekt uboczny wdrożonych sankcji. Ze względu na dynamikę wydarzeń i ich bezprecedensowy charakter, póki co ośrodki analityczne są bardzo ostrożne w podawaniu twardych liczb obrazujących skutki tego, co stanie się z rosyjską gospodarką, ale są wyjątki, do których należy Polski Instytut Ekonomiczny. Według ekonomistów z tego ośrodka w wyniku nałożonych przez Zachód sankcji PKB Rosji spadnie w 2022 roku o około 15 do 20%. Posłuchajcie opinii prezesa Instytutu. Dotychczasowe sankcje nałożone przez Zachód wywołają w rosyjskiej gospodarce efekt kuli śnieżnej. Totalne załamanie kursu rubla ogranicza prowadzenie opłacalnego importu. Braki produktów zahamują produkcję. Inflacja będzie galopować, a Rosja będzie mogła się bronić tylko za pomocą krajowych narzędzi polityki gospodarczej, np. do druku rubla. Paniczne wypłacanie gotówki już teraz doprowadziło do załamania płynności sektora bankowego.
Hiperinflacja nakręci tę spiralę od nowa, rubel będzie się dalej osłabiał, a gospodarka znajdzie się w wieloletniej zapaści. No dobrze, ale skoro mówimy o rosyjskiej gospodarce, koniecznie trzeba podjąć temat surowców energetycznych. Zresztą spójrzcie tylko na dane dotyczące rosyjskiego eksportu z 2019 roku. Nie trzeba ich specjalnie komentować. Bez uderzenia w eksport surowców trudno mówić o odcięciu Rosji od dopływu zachodniej gotówki. Co zatem dzieje się w tej sferze? Całkiem sporo, choć najważniejsze efekty zobaczymy dopiero za jakiś czas. Na początku znów zajmijmy się kwestiami, które nie wynikają wprost z sankcji. Firmy paliwowe, nawet jeśli teoretycznie nadal mogą, nie chcą kupować rosyjskiej ropy. Nadal działają zawarte wcześniej długoterminowe kontrakty, ale nikt na Zachodzie nie kwapi się do podpisywania kolejnych. W Wielkiej Brytanii dokerzy odmówili rozładunku tankowców z rosyjską ropą. Skutek jest taki, że rosyjska ropa ze względu na ryzyko związane z jej zakupem jest znacznie tańsza niż Brent. Przechodząc do twardych rozwiązań wynikających z sankcji, importu rosyjskich surowców zakazano w Stanach Zjednoczonych. Dla Amerykanów podjęcie takiej decyzji jest znacznie prostsze niż dla Europejczyków. W Stanach udział rosyjskich surowców w rynku jest nieporównywalnie mniejszy. Ponownie powołam się na Polski Instytut Ekonomiczny, zdaniem którego działania Amerykanów uszczupli rosyjski budżet o 5 miliardów dolarów. Podobne działanie ze strony Unii Europejskiej oznaczałoby siedmiokrotnie większy koszt. Jeśli chodzi o Europę, z Rosji pochodzi około 40% importowanego gazu, 25% ropy naftowej i 45% węgla. Dochody Federacji Rosyjskiej ze sprzedaży ropy i gazu do Unii Europejskiej stanowią około 20% budżetu. W tym tygodniu Komisja Europejska zaprezentowała plan ograniczenia zużycia rosyjskiego gazu o 2/3 jeszcze w tym roku, ale na rynku ropy sytuacja jest bardziej skomplikowana. Do gry wracają dostawcy do tej pory izolowani przez Zachód. Nowa umowa na powrót włączająca Iran do światowego obiegu gospodarczego ma być kwestią najbliższych dni lub tygodni. Trwają rozmowy z Wenezuelą. Odblokowanie tych źródeł pozwoliłoby na obniżenie ceny surowca i szybsze zastąpienie ropy z Rosji, choć pozostałyby ograniczenia infrastrukturalne i logistyczne. Jest jeszcze jeden aspekt, o którym koniecznie trzeba wspomnieć. Sankcje zakazują eksportu do Rosji technologii, w tym tych kluczowych dla modernizacji sektora energetycznego. ExxonMobil, BP, Shell, wielkie firmy współpracujące do tej pory z rosyjskim przemysłem wydobywczym już wycofały się z prowadzonych projektów. W dłuższym terminie perspektywy kluczowej dla Rosji branży są fatalne. Na rynku surowców energetycznych ze względu na dużą zależność przede wszystkim Unii Europejskiej od dostaw z Rosji nie należy spodziewać się szybkich cięć. Na ten aspekt trzeba raczej patrzeć jak na stosunkowo długotrwały, ale wydaje się nieuchronny proces. Choć już dziś, jak wszystko co związane z Rosją, również surowce są toksyczne, związane z większym ryzykiem, przez co firmy już teraz starają się unikać korzystania z rosyjskich surowców energetycznych. Brak nowych inwestycji, brak możliwości modernizacji technologicznej, wycofywanie się kluczowych zachodnich partnerów biznesowych, poszukiwanie na gwałt innych dostawców, rozmowy z Persami czy z Wenezuelą, budowa w błyskawicznym tempie nowych terminali LNG w Europie.
No to wszystko z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc będzie się kumulowało i będzie sprawiało, że te kluczowe pieniądze, które trafiają dzisiaj do rosyjskiej gospodarki, to źródło będzie powoli wysychać, a bez tego źródła funkcjonowanie rosyjskiej gospodarki jest w praktyce niemożliwe. No dobrze, ale są przecież Chiny. Mam wrażenie, że ten argument pojawia się coraz częściej, że Chiny przecież mogą wybawić Rosję z wszelkich opresji gospodarczych. No to zastanówmy się, czy rzeczywiście mogą, czy będą chciały i czy to dla Rosji rzeczywiście jest w jakikolwiek sposób pozytywny scenariusz. Chiny w relacjach z Rosją retorycznie będą oczywiście utrzymywały pozory jak najdalej idącej przyjaźni. Szczególnie w tych sferach, gdzie działania Moskwy są obliczone na podważenie pozycji Stanów Zjednoczonych, Pekin będzie asystował Putinowi, ale pomysł, że Chiny dla Rosji narażać będą własny interes gospodarczy, jest dość abstrakcyjny, a rzeczywistość szybko go weryfikuje. Już teraz Chińczycy odmówili Rosjanom dostaw części do samolotów. Kupowanie rosyjskiego węgla w Chinach jest wstrzymywane, tamtejsze banki sugerują szybkie poszukiwanie alternatyw. Chiny nie pomogą też Rosjanom uniknąć kosztów sankcji nałożonych na banki. To zbyt duże ryzyko dla chińskiej gospodarki zbudowanej na eksporcie i dostępie do dolara. Zresztą przecież chińska polityka podważania roli Stanów Zjednoczonych na świecie w dużej mierze opierała się na próbie podziału Zachodu. Amerykanom mimo usilnych starań nie udało się przekonać Europejczyków do wspólnej optyki na Chiny. Z tej perspektywy działania Rosji spełniają chiński koszmar o konsolidacji Zachodu. W kwestii surowców energetycznych, nawet jeśli Chiny będą mogły ulżyć Rosji, pełne zastąpienie europejskich rynków, które stopniowo odcinają się od Moskwy, nie jest możliwe ze względu na brak infrastruktury. Gospodarka to też ludzie. Zagęszczenie ludności w Rosji jednoznacznie pokazuje, dlaczego to Unia Europejska, a nie Chiny są dziś najważniejszym partnerem handlowym Moskwy. Zastąpienie zachodnich produktów i firm czy roli Zachodu w łańcuchach dostaw będzie koszmarnie kosztowne, o ile w ogóle możliwe. No dobrze, ale przyjmijmy scenariusz, w którym Chiny jednoznacznie i nie bacząc na ryzyka wspierają dziś Federację Rosyjską. Co to w praktyce oznacza dla Moskwy? Przejęcie tego państwa za bezcen, co przy tych sankcjach w bezalternatywnej rzeczywistości gospodarczej oznacza pełną zależność od Pekinu, gospodarczą wasalizację. Jedno źródło technologii, jeden istotny rynek zbytu, jeden istotny inwestor. Chińska Republika Ludowa nie jest organizacją charytatywną. Dla Rosji oznacza to pełne ubezwłasnowolnienie. W tym scenariuszu historia moskiewskiego ośrodka siły zatoczyłaby pełne koło. Tak jak zaczęła się od dominacji mongolskiej, tak skończyłaby się dominacją chińską. Odpowiedź Rosji na sankcje, może poza pomysłem nacjonalizacji zachodnich przedsiębiorstw, jest bardzo przewidywalna. Zdaniem Rosjan te sankcje przyniosą olbrzymie koszty przede wszystkim na Zachodzie, a Rosji będą sprzyjać, gdyż Rosja się usamodzielni, nie będzie w niczym zależna od Zachodu, już nigdy. No ale gdyby to było takie proste, gdyby to działało w ten sposób, że wystarczy odciąć się na parę miesięcy od Amerykanów i od tak powstaje IBM, no to Iran budowałby dziś stację kosmiczną.
Nie buduje. Odcięcie się od Rosji przyniesie oczywiście koszty również na Zachodzie, ale jeśli chodzi o gospodarkę, Unia Europejska czy Stany Zjednoczone to zupełnie inna kategoria wagowa. Zachód będzie borykał się z przejściowymi i znacznie łagodniejszymi skutkami sankcji, które dla Rosji oznaczają gospodarczą katastrofę. Niestety trudno się spodziewać, by nawet widmo katastrofy gospodarczej i znacznego pogorszenia się standardu życia w Rosji miało przynieść szybkie zakończenie agresji na Ukrainę. Nic nie wskazuje na to, by dobrobyt obywateli był dla Kremla istotnym elementem kalkulacji. I to jest bardzo symboliczne. Militarnie Federacja Rosyjska nadal może oczywiście zwyciężyć w tej wojnie. Wcale nie musi, jak to doskonale widzimy, ale nadal może. Ale polityczne cele, które mogłaby chcieć osiągnąć Moskwa, będą dziś bardzo trudne, koszmarnie trudne do osiągnięcia, no a koszty gospodarcze będą absolutnie katastrofalne. I to świetnie pokazuje, jak przestarzałym, jak oderwanym od realiów epoki konstruktem ideowym jest rosyjski imperializm, bo dziś o sile państwa nie świadczy przecież liczba kilometrów kwadratowych powierzchni. A Rosja nie ma już najmniejszych szans, by wyjść z tego konfliktu jako państwo silniejsze. Rosja nie będzie państwem silniejszym po tej wojnie. To jest dziś właściwie absolutnie wykluczone, bo podważane są gospodarcze fundamenty istnienia Federacji Rosyjskiej. I ktoś może powiedzieć, że okej, ale Rosja nadal może pozostać imperium militarnym. No tak, ale na to też potrzeba pieniędzy. Fundamentem takiego imperium też musi być funkcjonująca w jakiś sposób gospodarka, a po drugie do tego dzisiaj potrzeba technologii, od których dziś Federacja Rosyjska w sposób zdecydowany jest odcinana. Państwa i imperia, które nie podążały za trendami epoki, nie dostrzegały, w czym leży rzeczywista siła, często kończyły bardzo tragicznie, a Rosja znajduje się na prostej drodze, by do nich dołączyć. Wszystko to dziś ma jednak drugorzędne znaczenie z perspektywy walczących o wolność Ukraińców. Uderzenie w rosyjską gospodarkę jest potężne, ale efekty będą rozłożone w czasie, bo Europa nie pogodzi się z kosztami związanymi z natychmiastowym odcięciem rosyjskich surowców, które znacznie przyspieszyłoby rozkład Rosji. Jednocześnie to ukraińska gospodarka i infrastruktura jest dziś brutalnie niszczona, a jej odbudowa będzie niezwykle kosztowna, niemożliwa bez ogromnego wsparcia finansowego. To oczywiście nie są wszystkie wątki, które warto poruszyć w tego typu materiale. Nawet nie wspomniałem o sankcjach osobowych na polityków czy oligarchów, czy o odcinaniu Rosji w sferze informacyjno-streamingowo-medialnej. Ale chciałem, by ten film skupił się na tych wątkach, które mam wrażenie rzadziej poruszane są w mediach. Mówiąc zupełnie szczerze, nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób Rosja będzie chciała podnieść się gospodarczo po tej wojnie, szczególnie kiedy zapoczątkowane dziś procesy odcinania kroplówki surowców energetycznych zaczną przyspieszać, a zaczną. Ale to na szczęście nie jest nasz problem. Pomagajmy Ukraińcom tutaj na miejscu i bądźmy gotowi ponosić te drobne koszty związane z tą wojną, drobne w porównaniu z ceną, jaką za własną wolność płacą dzisiaj nasi sąsiedzi. Serdecznie dziękuję za uwagę, dziękuję za wspieranie rozwoju kanału Polityka Zagraniczna. Do zobaczenia następnym razem.